Cześć, tu Igor i Tomek, czyli kanał Wszechsprawność.
Witamy z Centrum Przygotowania Sportowego. Dzisiaj będziemy rozkminiać temat cardio, czym jest i czy jest to strata czasu.
Zaczynamy. Dobra, Tomek, dla Ciebie czym jest cardio?
Będąc mądralą, bym najpierw zadał pytanie, od czego to jest skrót i wiadomo, że jest to skrót od cardiovascular, czyli od systemu układu krążeniowo-oddechowego, tak, w naszym ciele, ale jednak to koniec z mądrościami. Dla mnie jednak cardio to jest skrót od strefy drugiej, od treningu w strefie drugiej. I już mówię dlaczego, no bo inaczej można cardio nazywać wszystko. Każdy trening, nie wiem, z podwyższonym tętnem można nazywać cardio. Jednak przyjęło się w globalnej populacji, że cardio to jest właśnie na nie najwyższej intensywności, jakieś tam truchtanie, bieganie, spacer, rowerek. I ja używając go tak pospolicie na co dzień, jednak uważam, że cardio, robienie cardio to jest robienie strefy drugiej, której jestem wielkim fanem. Wchodzenie już wyżej to oczywiście też jest cardio, bo pracuje ten serducho i układ krążeniowo-oddechowy, ale to już wolę nazywać inaczej. A dla Ciebie? Cardio to jest wszystko?
Dla mnie, ja mam problem z tą nazwą. Albo używam je tak po prostu, czyli jak ktoś ma zrobić jakiś trening bardziej wydolnościowo-wytrzymałościowy, to wtedy mówię po prostu cardio, ale to w takim kolokwialnym znaczeniu. A w takim dokładnym to dla mnie cardio to trochę jest jak trening funkcjonalny, czyli nie do końca w sumie wiadomo, co to jest, bo nie znajdziesz stricte definicji. Ja sobie swoją własną wymyśliłem i dla mnie cardio to jest trening, który ma w miarę stałą intensywność, czyli nie mówimy tu wtedy odpada nam trening siłowy, jakieś sporty walki i tak dalej, gdzie jest...
Mhm. No jak to? Trójboiści Ci powiedzą, że 8 powtórzeń to cardio.
No to <laughs> te 8 powtórzeń, ale cały trening już nie, bo potem odpoczywają i tak dalej. Nie, no, musi być przez dłuższy czas stała, w miarę stała intensywność, czyli tętno na w miarę stałym poziomie i nie wliczałbym to treningów, gdzie przekraczamy próg stref tlenowo-beztlenowych, czyli nie robimy w beztlenie, tylko to jest wszystko w tlenie i jest w miarę stała intensywność przez dłuższy czas.
Okej. Czyli się trochę zgadzamy.
No ale to niekoniecznie druga strefa.
No, w porywach trzecia, w porywach trzecia.
Ja nie lubię w ogóle używać tych stref, bo mało kto jest w stanie sobie to dokładnie wyliczyć tak naprawdę.
Ja wiem, ja wiem. Dobra, to ja zmieniam zdanie i przybijam pion.
I przejmujesz moją.
Tak, znaczy, bo jakby chciałem być może bardziej specyficzny, precyzyjny, ale tak, Jeden warunek cardio, że to trwa raczej długo.
Na podobnej intensywności, bo to znowu, żeby...
Tak, na podobnej intensywności. Mój znajomy mówi, Tomek, dzisiaj biegniemy longiem czy interwały, czyli jakby ciągle ta sama intensywność, podobne tętno, podobny oddech, podobna prędkość, jakakolwiek to nie jest maszyna, ruch i nie wchodzimy w przemiany beztlenowe.
Tak.
Czyli tu mamy zgodę, ale dla mnie to jest <laughs> trochę jednak strefa druga, czyli no dla mnie to jest powiedzmy nieprzekraczanie tam, a jeszcze powiem więcej, bo też niektórzy lubią tak to nazywać, że tak zwana intensywność konwersacyjna, tak, że zgadzasz się z tym, tak, że powiedzmy jak ktoś cię zapyta, zagada, to jesteś w stanie z nim dwa słowa zamienić, odpowiedzieć, a nie poczekaj, bo teraz robię, no to już raczej nie jest cardio w naszym chyba rozumowaniu.
Dokładnie. Żaden. Właśnie chciałem też do tego. To już...
A co sądzisz w ogóle o takim treningu? No bo wiesz, że on jest teraz przez rewolucjonistów fitnessu wyśmiewany, że to jest strata czasu, że wystarczy ci, są ci interwały. Zgadzasz się?
No ale jak strata czasu? Przecież jak robisz na bieżni, to możesz serial obejrzeć, a jak biegasz w terenie, to możesz naszego tutaj rozmów posłuchać albo innego podcastu.
Pełna zgoda.
Więc jaka to strata czasu? Nie, ale tak wracając do tematu, no to poruszanie w ten specyficzny sposób układu krążenia na pewno ma sens. Kwestia ile, właśnie w jakiej częstotliwości, intensywności i dla kogo. Są wyczynowi sportowcy, którzy na przykład mają tak specyficzny wysiłek, że tego cardio mogą robić na przykład bardzo mało, czyli nie wiem, specyficzny ich wysiłek i konkretna dyscyplina typu na przykład sporty walki jest interwałowe i więcej powinni może troszeczkę w takich interwałach pracować, ale robienie raz w tygodniu cardio jak najbardziej może być z dużą korzyścią, no bo ten układ sercowo-naczyniowy będzie w trochę inny sposób pracował, na niskiej intensywności, więc można to też nazwać taką trochę regeneracją, ale usprawnia to krążenie krwi i też to, że ta krew sobie rzeczywiście może krążyć wtedy wszędzie, czyli dochodzić sobie do tych naczyń włosowatych, do tych najmniejszych gdzieś tam kapilar, a w momencie, kiedy robimy taki wysiłek bardzo intensywny, jeszcze wchodzimy ciągle w ten beztlen, no to nasz organizm jest w ciągłym szoku i jakby doprowadza tylko do tego, żebyśmy byli w stanie wykonać to założenie, a niekoniecznie tak sobie cały organizm usprawnia. Więc ja widzę tutaj jakiś potencjał, nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem, ale jakby te przemiany tlenowe, to żeby się potem szybciej regenerować i tak dalej, i tak dalej, na pewno jest na to miejsce i to właściwie w każdym sporcie można by było takie małe miejsce znaleźć.
Jestem bardzo, bardzo happy, że poruszyłeś tę ostatnią kwestię. Ja tutaj akurat mam delikatnie odmienne zdanie. Miałem przyjemność mieć takie szkolenie z trenerem, którego słuchaczom bardzo, bardzo polecam. Nazywa się Joel Jamieson. On jest ogólnie, uznaje się i dla mnie jest specjalistą od jeszcze chyba szerzej rozumianego conditioningu. Trener wielu zawodników UFC.
Guru, jeżeli chodzi o conditioning, oczywiście rozumiany szerzej niż tam cardio czy strefa druga. I on jednak wyznaje zasadę, że przynajmniej tak pracuje ze swoimi zawodnikami sztuk walki, gdzie jak wiemy tam w MMA jest 5 rund po 5 minut, w tym UFC z jakąś tam przerwą, że jednak same interwały im nie wystarczą, że fundamentem i tak po trening interwałowy jest trening cardio.
Mhm.
Czyli tak budujesz pewnego rodzaju capacity twojego układu, do którego możesz inaczej, tyle możesz dołożyć interwałów, jak masz zbudowany fundament.
No tak.
I on o tym bardzo pięknie mówi. Już nie wchodzimy w jakieś tematy, wiesz, odbudowa pojemności mitochondriów, bo tu nie będziemy zanudzać słuchaczy.
Znaczy to jest coś, od czego na pewno wszyscy zaczynają, nie? Czyli jakby masz zrobić taką bazę, a znaczy to takie było też kiedyś moim zdaniem pojęcie, że ta baza tlenowa na początku, dopiero potem tak, budowało się tlen, potem się budowało poszczególne.
Tak. Jechało się do Karpacza i tam się budowało. Ale do dzisiaj tak, najlepsi trenują, wiesz, bieg na...
Ale wydaje mi się, że to powinno być jednak uzależnione od stopnia zaawansowania, że niektórzy mają już tak zbudowany ten tlen, że nie muszą go robić aż tyle, bo to też właśnie zależy ile, nie? Ja powiedziałem, że ta jedna jednostka na przykład w tygodniu cardio mogłaby być spoko przez cały nawet sezon. Natomiast czy trzeba na przykład robić tak, że tego, nie wiem, załóżmy biegania, który jest też pewną specyfiką, też musisz umieć biegać, wiesz, to jest znowu, kurczę, bardzo dużo rozkminiania.
No nie, tutaj tak, znaczy narzędzie, gdzie tą strefę, intensywność będziesz trzymał, są różne, tak? Może to być ergometr wioślarski, może być bieganie, może być rower.
Ale w specyficznym wysiłku, na przykład w sportach walki nie utrzymasz. Nie będziesz mógł uderzać, moim zdaniem, tak, żeby trzymać strefę.
No to prawda. I tutaj znowu mam troszeczkę odmienne zdanie, znaczy wiadomo, że zależy od poziomu wyczynostwa, ale cardio <laughs> ma to do siebie, że jego głównym czynnikiem jest jednak systematyczność, czyli dla mnie raz w tygodniu, a nawet zrobisz dużo, typu godzinę, godzinę 15, godzinę 30, to nie będzie miało takich rezultatów jak robione 2-3 razy w tygodniu po 30-40 minut. Ja jestem bardziej po te...
Ale nawet jeżeli ktoś robi inne aktywności w tym samym tygodniu?
Tak, nawet jeżeli, znaczy inaczej, nie zbudujesz tej bazy, właśnie tej strefy drugiej cardio, nie zbudujesz tej bazy, jeżeli to nie będzie, ważniejsze jest, żeby było częściej niż dużo i długo, tak?
Mhm.
I tutaj gdzieś moje serducho jest po tej stronie, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć właśnie o tym aspekcie recovery. Jest to udowodnione wszemi wobec, że trening cardio działa fenomenalnie, przyspieszając ogólną regenerację. Jak to też inny mój znajomy mówił, oszczepnik, żeby było śmiesznie, który robił cardio. On co prawda robił to cardio na rowerku, a czasem w basenie, żeby tam jeszcze z barkami pracować. On to lubił nazywać flush the system, czyli żeby przepłukać cały na takiej intensywności, która nie męczy ci mięśni, nie męczy ci też tego układu krążeniowego, oddechowego, nie męczy ci stawów kręgosłupa, ale nerwowego, nerwowy wręcz odpoczywa, bo sam powiedziałeś, można sobie, to jest taki wysiłek, że możesz sobie włączyć Netflixa, ale krew pięknie krąży po całym ciele, a wiemy doskonale, że wszystko co dobre dostarcza krew i też złe rzeczy też zabiera krew, więc on to fajnie nazwał flush the system, do dzisiaj tego nie zapomnę.
Mhm. Nerwowego przede wszystkim też, nie? To jest powtarzalność ruchu niski. Zabiera.
Więc cardio rozumiane właśnie jako taki długi, niezbyt intensywny wysiłek ma też takie benefity.
Tak, no i na pewno to, co ja też powiedziałem o tym, że raz w tygodniu, to chodziło mi o takie podtrzymanie, czyli jeżeli jesteśmy w sezonie, nie? Ale budować bazę, albo jak ktoś chce biegać.
Z całą pewnością. Znaczy wiesz, biegacz na milę to na pewno raz w tygodniu <laughs> na nic mu się to zda, ale jakiś tam fighter, no to myślę, że raz, dwa razy w tygodniu, czemu nie? I to w ogóle ciekawostka, dwie mam takie ciekawostki. Przede wszystkim milerzy, tak? Milerzy to nie jest popularny dystans do biegania w Polsce, czyli kilometr 600 metrów z małym haczkiem. Ich docelową konkurencją jest przebieg 1600 metrów, a robią w tygodniu po 140-150 km dystansu. Oczywiście większość z tego to jest cardio, strefa druga, no bo nie da się na wysokiej intensywności.
Mhm.
Albo jeszcze jeden przykład, na pewno o nim też słyszałeś, czyli teraz dominator w kolarstwie, Tadej Pogačar. On nawet w jednym z wywiadów to powiedział, że jego ulubiony trening to jest strefa druga, czyli cardio, i że uwielbia sobie po prostu pojechać na taką przejażdżkę nawet na 6-8 godzin dziennie, czujesz 6, tam 7, krajoznawcą 6, 7, 8 godzin dziennie, ale nie przekraczając tej intensywności, którą sobie gdzieś tam ustaliliśmy, konwersacyjnej.
Krajoznawczą. Mhm.
No tylko co jest niesamowite u niego, że on jakby tak dużo czasu w niej spędził, że potrafi coraz większą moc generować.
No, że jak ktoś by chciał zrobić na tej samej intensywności, to by miał niezły sprint pewnie, nie?
Dokładnie. I właśnie chyba w jednym z wywiadów sprzedał, że dla niego strefa druga to potrafi pojechać na przejażdżkę tam 5-6 godzin i kręcić średnio 350 watów.
Hmm.
To tutaj jak mamy jakichś triatlonistów, rowerzystów, którzy mają miernik pod pedałami, to wiedzą, że to jest no, kosmiczna moc generowana przez niego, ale nie przyszła tak o, tak? Tylko po prostu jego organizm czuł się w tej intensywności, tak dużo tego robił coraz bardziej komfortowo i ta moc, no, oczywiście też wynikająca z siły sobie szła, szła, szła i potem jak jedzie na wyścig, który trwa 3 godziny, to może 450 watów jechać, więc my na pewno co, nie jesteśmy z tych, co demonizują cardio, jest czas i miejsce, ma wiele benefitów.
Wypracowana.
Zgodzimy się?
Ja powiem Ci, że to jest jedna z niewielu dział treningów, którą rzeczywiście kiedyś demonizowałem, nazwijmy to, ale trochę inny powód był tego, no bo ja rzeczywiście się wywodzę ze sportów walki i uważałem, że rzeczywiście te interwały dają mi więcej wtedy, ale z cardio miałem po prostu taki kłopot, że nie byłem w stanie uwierzyć, jako sportowiec taki bardzo wyczynowy, że robiąc trening, na którym się nie męczę, on mi cokolwiek daje, nie?
Mhm.
I to jest, myślę, problem wielu sportowców, że jak ostatnio zacząłem sobie biegać, bo ja generalnie biegałem i powiedzmy, mówię, nie byłem tam jakiś super najgorszy, ale nigdy żaden wybitny w bieganiu, tylko że jak ja wychodziłem biegać, to mi się to kojarzyło z tym, że na przykład wyznaczam sobie 5 kilometrów, no i mam to zrobić najszybciej jak potrafię.
Jak najszybciej, tak jest.
I dla mnie bieganie zawsze się kojarzyło z tym, że umierałem, że to było w ogóle masakra, że nie byłem w stanie o niczym myśleć podczas tego biegania, tylko muzyka, która miała mnie motywować i jazda w trupa, nie? Dobiegałem, padałem na twarz i no trening oczywiście mocny, zrobiony, ale bieganie mi się kojarzyło tylko z tym i go nienawidziłem szczerze.
Natomiast ostatnio zacząłem biegać sobie właśnie, ty to cały czas nazywasz w tej strefie drugiej, myślę, że jeszcze do tego przejdziemy, ale starałem się biegać na niskiej intensywności, na przykład nie patrzeć w ogóle na tempo biegu, tylko patrzeć na tętno, nie?
Tak jest.
Pasek na klatkę i patrzymy na tętno.
Albo z telefonem, czy jesteś w stanie rozmawiać z kimś, czy nie. <laughs>
No to tam jestem w stanie ocenić, powiedzmy, ale zależało mi na tym, żeby było konkretne tętno, bo ja też lubię obserwować progres, więc wiesz, to, że mogę rozmawiać czy nie, nie dało mi żadnych parametrów, a jak miałem tętno, no to wiedziałem, że trzymam na przykład 140 i widzę wtedy po zakończonym biegu, jakie było tempo tego biegu, jeszcze poszczególne kilometry. Robię następny bieg, znowu trzymam 140 i znowu widzę, czy coś się poprawiło. Ja lubię mieć te statystyki, czy coś się zmienia, nie? Więc dlatego mówię o tętnie.
Tak jest.
Ale teraz tak. Okazało się, że wiesz, ja sobie biegnę, mogę sobie włączyć podcast, mogę sobie włączyć coś tam, posłuchać, nie? Nie tylko, że muzyka, że mnie motywuje, tylko mogę w ogóle myśleć o czym innym. Dobiegam, chwilę się porozciągam, no bo te nogi trochę zastałe, bo nie jestem przyzwyczajony, ale czuję się tak, jakbym w ogóle treningu nie zrobił, nie?
A trening został odbyty i to fajne dla Twojego ciała.
Tak. I z jednej strony masz takie, że kurde, no straciłem godzinę. Potem myślę sobie, dobra, ale przesłuchałem przynajmniej podcast, no ale później zaczynasz to jednak kminić, że przynosi ci to benefity. I zauważyłem je na przykład takim chyba, nie wiem, czy to jest obserwacja, w sensie to jest moja obserwacja, nie wiem, czy ona taka jest rzeczywiście, czy to jest potwierdzone, czy to jest fakt, ale wydaje mi się, że trochę mi się poprawiła termoregulacja. Czyli prawdopodobnie ta krew trochę lepiej gdzieś tam krąży i na przykład jak są zmiany pogody albo wychodzę z ciepłego, zimnego, kiedyś miałem tak, że zalewał mnie pot bardziej, nie? A jak zacząłem na przykład biegać, to wydaje mi się, że troszeczkę mój organizm lepiej sobie, szybciej sobie radzi z adaptacją do temperatury. Nie wiem, czy to jest...
Z cardio jest chyba kolejny, Igor, problem jak z treningiem funkcjonalnym, o którym sobie będziemy rozmawiać, że no też nie jest sexy, też tylko trudno sprzedać, no bo trwa długo i jest nudny, tak, dla większości.
Poza tym to każdy robi sam, tego nie robisz już w fitness klubie, nie?
Otóż to.
Więc nikt nie chce tego sprzedawać za bardzo, nikomu się to nie opłaca.
Otóż to. I ja mnie oczywiście gula skacze, jak wielu jakichś tam trenerów, wiesza, mówi się psy czy koty, psy na cardio, oczywiście, że tylko interwały, najlepiej na airbike'u są Wam potrzebne, a teraz na szczęście wrócili po rozum do głowy, ale podam Ci taki przykład. Ja jestem półtora gdzieś roku po operacji kolana i od kilku miesięcy gdzieś nieśmiało wróciłem do biegania, które w odróżnieniu do Ciebie kocham, uwielbiam i lekka atletyka to jest mój świat. I jak działa cardio? Zacząłem sobie oczywiście od strefy drugiej, jeszcze dobre buty i poszedłem do lasu, żeby po jak najbezpieczniejszym, na jak najbardziej bezpiecznym podłożu biegać dla tego mojego kolana. I na początku pewnie część z Państwa się uśmieje, moje cardio to było 7, 7,15 na kilometr. Ale pilnowałem tak jak...
Jakbym chciał utrzymać tętno 120, to by było dokładnie takie samo.
Ale pilnowałem tylko i wyłącznie tego tętna, czyli biegałem sobie z kolegą, mogliśmy cały czas rozmawiać, na zegarku, ja akurat bez zegarka biegam, ale wiedziałem, że to jest jakieś tam powiedzmy 140, tak? Po 2 miesiącach tętno to samo, tylko już nie 7,15, a 6,0.
I tak właśnie wygląda pięknie adaptacja. Najlepsi biegacze na świecie potrafią biegać w strefie drugiej, czyli właśnie tej bez, jeszcze nie wchodząc w beztlen, w jakichś tempach typu 4:15, 4:30, ale bo i wtedy mają zapas, że jak już mają docisnąć i zbliżyć się do tego progowej prędkości, no to jest to wszystko łatwiejsze. I to jest piękno właśnie cardio. Ja jestem wielkim fanem, wielkim adwokatem cardio, ale oczywiście wiem, że trudno ludzi do tego przekonać, sprzedać i jeszcze...
Myślę, że dużo ludzi też ma takie pojęcie, jak ja trochę miałem wcześniej, nawet tych nietrenujących wyczynowo, że lubią czuć, chociażby dlatego też crossfit na początku się trochę wybił, lubią czuć, że się zmęczyli, bo im się wydaje, że to jest wtedy progres, nie?
No, tak jest.
Każdy kilogram na wadze to znaczy, że schudłem, a każde gdzieś tam zmęczenie znaczy, że praca była wykonana i jeżeli tego zmęczenia nie ma, to prawdopodobnie nic się nie zadziało, nie?
I za to płacą najchętniej. Tak jest.
Więc idą i wolą nawet zrobić krótko, zresztą rozkwitają te treningi 15-minutowe, 30, EMS, o którym też sobie gdzieś tam pewnie porozmawiamy, czyli zmęcz się możliwie jak najszybciej, będzie super progres, a ty nie stracisz połowy dnia, nie?
O losie, no niestety.
Z cardio niestety no już trwa trochę dłużej, robi się właściwie sam, no bo ciężko, żeby, nie wiem, trener, chociaż mi się na przykład zdarzyło kiedyś prowadzić i Nordic Walking i tak dalej.
O proszę.
I to też jest fajna forma cardio, którą można robić w grupie.
Dla emerytek z osiedla?
Nie, nawet nie, powiem Ci, ale jak ktoś na przykład nie może biegać z jakiegoś powodu, a może szybko chodzić, to Nordic Walking jest super.
To absolutnie.
I ja byłem w ciężkim szoku, jakie tempo uzyskiwaliśmy, nie? Ja na przykład robiłem w Nordic Walking tempo takie, które jak zaczynałem robić cardio biegowe, to myślę, że to tempo było bardzo podobne, nie?
Absolutnie. Też taka ciekawostka, bo do tego, czy cardio i crossfit w ogóle gdzieś się spotyka? Oczywiście, że się spotyka i ja tą historię gdzieś tam przy różnych okazjach powtarzałem wielokrotnie. Matt Fraser, 4- czy 5-krotny zwycięzca, dominator CrossFit Games. Jest taki filmik na YouTubie, obejrzyjcie go sobie Państwo, gdzie wjeżdża kamera do jego garażu, gdzie trenuje, tam on pokazuje wszystkie sprzęty, ma zawalone mniej więcej tak jak tutaj, tylko bardziej crossfitowo. I tak jedno zdanie tylko temu poświęcił, pokazał na rowerek treningowy Concepta, taki Wattbike, mówi, no to jest maszyna, na której spędzam oczywiście najwięcej czasu, 1,5-2 godziny codziennie i leci dalej tam opowiadając o GHD, sztangach i chyba wiesz, do czego zmierzam, jakby crossfit jest stricte intensywny, beztlenowy, interwałowy, jest tam albo masz jakieś drabinki zarzutów snatchy, albo gimnastykę na zmianę z dosyć dużymi ciężarami, tam nie jesteś w tlenie, po prostu po 30 sekundach już wchodzisz w tętno, ale on wie, że fundamentem pod to, powiedział dosłownie, codziennie 1,5 godziny kręci na rowerku.
Mhm. Tak. Ale mimo wszystko. Ale czytałem książkę Matta Frasera.
Wiadomo, że to jest wiadomo, że to jest wyczynowiec, on ma na to czas i to jest chyba problem cardio. Mam 3 godziny w tygodniu na 3 treningi, no nie zmarnuję na cardio, a ja bym tutaj podyskutował, że może jest etap, szczególnie na początku, że warto w to, jakby nie wierzę i nie podpiszę się pod czymś takim, że z kanapy, z biurka od razu na jakieś interwały i wiesz.
No właśnie. Dokładnie. Nie, no właśnie ja miałem też z tym taki problem, że ja trenuję od dziecka, można powiedzieć tak prawie, że wyczynowo, albo były okresy, że wyczynowo.
I mi na przykład zależało właśnie na tym budowaniu masy, znaczy nie masy, siły. I wtedy jakby widziałem, że jak zaczynam robić cardio, czy tam w ogóle bieganie, no ja wtedy je robiłem źle.
To ci leci masa i siła spada.
Nie, nie masa, masa mi nie leciała. Leciało mi to właśnie, że nie byłem w stanie zrobić treningu. Inna sprawa, że ja robiłem trochę źle to cardio, nie? Ale tu minus może być taki, że jeżeli się nie wdrożymy i tym cardio na przykład jest bieganie, nie wdrożymy się w to bieganie, no to to będzie mimo wszystko na początku jakiś okres czasu dla nas trochę destrukcyjne, bo nasz organizm musi się do tego biegania przyzwyczaić. Ja miałem trochę z tym problem, że nie miałem czasu poświęcić, żeby się tego biegania jakoś nauczyć, zaadoptować do samego ruchu.
Pewnie, że tak. Zaadaptować. No wiesz, że jesteś prawie 100-kilowym gościem, też nie oszukujmy się, że o ile bieganie jest bardzo naturalnym ruchem, to chyba nie należy tego bronić, ale no nie jest jakby dla każdego tak samo łatwe. No dla 55-60-kilogramowego maratończyka bieganie jest czymś innym niż dla 97-kilogramowego schaba.
Jest bardziej naturalne, nie?
I tutaj potrzeba czasu, więc tyle.
No to tak, to ja pod tym względem właśnie gdzieś tam tego czasu troszeczkę zawsze, że to siła jednak zależało mi, żeby jej nie stracić, żeby ją utrzymać, budować i trochę to cardio zaniedbałem, ale no teraz jak najbardziej zachęcam. Czytałem książkę Matta Frasera, on tam chyba o tym rowerku jakoś dużo nie pisał, on tam airbike'a chyba tak dużo wspominał, że na nim spędzał też dużo czasu, ale może to było zamiennie, tak, to mogło być zamiennie, a może wiesz, tam to robił i nie było tu o czym mówić, bo właśnie cardio nie jest takie sexy, nie?
To może damy link do tego filmiku.
Więc mało kto o tym opowiada w jakiś namiętny sposób.
Nie jest seks.
Ale jeszcze może tak, żeby troszeczkę zamknąć to klamrą, bo mówimy tu o tym wszystkim, a często się pojawia ta faza druga, coś byśmy takie tipy przybliżyli albo wytłumaczyli w ogóle, o co chodzi z tą fazą drugą i jak ja to widzę.
No to mów.
Tych faz jest kilka, chyba 5 podajemy najczęściej, nie?
Tak.
No i właśnie,
Chyba że się pierwszej nie liczy takiej spoczynkowej, to 4, no ale jest 5.
no właśnie, bo pierwsza jest spoczynkowa, czwarta i piąta już jest w beztlenie.
Chyba 5. Tak, czerwono-pomarańczową.
Czyli no właśnie, bo ludzie często słyszą w drugiej strefie, na przykład wklepują w zegarek albo wyliczają wzór, no i to nie do końca się zawsze sprawdza, nie?
Tak, tak.
Bo
Wzór 220 minus wiek już jest udowodnione, że to są takie rozbieżności, mogą być, że
Ale dla ogółu społeczeństwa wzór 220 minus wiek na tętno maksymalne moim zdaniem jest trochę czymś jak BMI.
dla niewytrenowanych, tak.
Tak, że to jest takie trochę jak BMI, czyli dla wielu ludzi to się sprawdzi w miarę, a chociaż dla wytrenowanych też się może sprawdzić, bo tętno maksymalne się tak bardzo nie zmienia w treningu. Tętno maksymalne jest stało uwarunkowaną lekko genetycznie.
No ja widzisz, ja nadal potrafię dobić do 200, już powinienem nie żyć teoretycznie z tego wzoru.
Tak? No to nie, to ja chyba nie dobiję już do 200. U mnie to spada z wiekiem, rzeczywiście zauważyłem.
I to na ergometrze 198 raz zrobiłem, a na ergometrze dużo trudniej niż na bieganiu.
Okej, no nie wiem, mi na ergometrze skacze tętno strasznie, bardziej dużo niż na bieganiu.
No
Ale dobra, <clears throat> jeszcze ta strefa druga właśnie.
ale reasumując.
Jakbyśmy chcieli to wyliczyć super dokładnie, trzeba było zrobić próbę wysiłkową, czyli bieg na bieżni podłączony pod spirometrię, ewentualnie pomiar kwasu mlekowego. Wtedy mogą wyliczyć wszystko.
Na jakimś etapie można, fajna zabawa.
Trzeba mieć na uwadze to, że jeżeli potem regularnie trenujemy, to się może lekko poprzesuwać, więc nie możemy całe życie korzystać z tej jednej próby.
A sprawdzałeś kiedyś sobie VO2 Max?
Ja kiedyś robiłem próbę wysiłkową, ale to było dawno i nie mogłem znaleźć ostatnio tych danych, więc nawet nic Ci nie przytoczę.
Okej. Były tak słabe, że zgubił.
<laughs> Bo wtedy nawet nie do końca wiedziałem, jak to wykorzystać. Natomiast właśnie to, że wylicza nam zegarek, na początku można się tym sugerować, natomiast właśnie samo to, że możemy rozmawiać w czasie biegu, jest...
Dla mnie tip pod tytułem bądź w intensywności konwersacyjnej, ale oczywiście nie, że tam sobie idziemy za rączkę spacerkiem po lesie, bo to jest za mało.
No tak. Tylko robisz na tyle mocną,
Tuż przed, że na tyle mocno, że już...
że czujesz, że to jest wysiłek, ale że możesz dalej, nie łapiesz zadyszki i tak dalej.
Tak, ale że możesz rozmawiać.
To jest jedna rzecz.
Otóż to.
Drugi tip jakiś, na przykład jakbyś tak na początek komuś to biega?
No na pewno dobrać narzędzie, na którym to robimy do swoich możliwości, wagi ciała, umiejętności biegania i tak dalej. No chyba jednym z najlepszych jest rowerek stacjonarny.
Mhm.
Rower taki zwykły nie jest dobry, bo jednak wiesz...
No dobra, jakbyśmy się chcieli zamknąć w bieganiu, bo to jest chyba jednak taka najpopularniejsza i można to robić i w terenie, i na bieżni, to jakiś tip do biegania stricte?
Mhm. Ale o co dokładnie mówisz?
No nie wiem, coś, że ktoś chce zacząć, ktoś chce...
Bieżnia mechaniczna na siłowni?
Mhm.
Absolutnie. Ciepełko, nie oddycha się zimnym powietrzem.
Nie, no tak, ale jakieś, czy jakoś, bo ja na przykład jakbym chciał coś poradzić, no to myślę, bo dużo ludzi też inwestuje w te różne sprzęty, wiesz, buty i tak dalej, to ja bym chyba ten pasek tętna na klatkę proponował, żeby sobie zakupić.
Tak, dużo bardziej precyzyjny niż z nadgarstka.
Mi się wydaje, że w ogóle precyzyjny, a ten jest w ogóle nieprecyzyjny w wysiłku takim intensywnym. Bo jeżeli mówimy o spoczynku, o pomiarze jakiś tam w czasie snu i tak dalej, tętno z nadgarstka, to powiedzmy, że okej. Natomiast w jakimkolwiek ruchu tętno z nadgarstka raz, że pojawi się później, dwa, że jest moim zdaniem totalnie nieprecyzyjne i zupełnie inne wyniki niż z klatki.
Tak. Zegarek się rusza, wpadnie tam trochę światła, słońca już jest zaburzone.
Tak. Zegarek w ogóle bierze ze światła, nie? Odbija się tam to od naczyń krwionośnych, natomiast pasek na klatkę zawsze bierze też z ruchu i elektryczno.
Tak. Tak jest. Tu stętna, stętna. I to nie jest dużo, za 200 zł chyba już można kupić jakiś pasek na klatę.
Tak.
A są też fajne na bicka, bo pod niektóre sporty, na przykład pod ergometr wioślarski, tutaj nie zakładają, bo można popsuć, i są takie na bicek.
Można też kupić taki, który będzie z telefonem, a nie z zegarkiem. Tak, przeszkadza, nie? Uderzyć.
Kosztują tyle samo.
Nie korzystałem z tych na bicka, ale...
Więc innymi słowy, Tomek, wielki fan, propagator i polecajka dla cardio.
I Igor, początkujący.
Igor coraz większy.
<laughs> Początkujący w bieganiu, przynajmniej tym na niskiej intensywności, ale naprawdę polecam.
Jeżeli chcecie, żebyśmy ten temat pociągnęli, albo spojrzeli na niego z innej strony, albo macie jakiekolwiek inne, piszcie koniecznie w komentarzach. Co jakiś czas będziemy zbierać to do kupy i robić Q&A.
To na dzisiaj by było wszystko. Myślę, że temat się na ten odcinek cardio wyczerpał. Zapraszamy do subskrybowania, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. No i do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia.